Cześć, tu Marek z Fotokowalski. Pokażę Ci, jak łatwo i wygodnie wywołać zdjęcia przez internet. Wchodzimy na stronę odbitki fotokowalski kropka p l. Tu znajdujesz się na stronie, w której łatwo wywołasz zdjęcia. Zaczynamy od wyboru zdjęć. Ja przygotowałem sobie katalog na pulpicie do wywołania, gdzie wcześniej wrzuciłem odbitki. Tutaj są zdjęcia do wywołania. Wiem, że chcę wywołać wszystkie zdjęcia, więc robię to w sposób następujący. Naciskam kontrol A i robię otwórz. Teraz zdjęcia wgrywają się tutaj w tym oknie, widać stopień, procent wgrywania się zdjęć. Tutaj widzisz, jak Twoje zamówienie będzie przygotowane, mianowicie cenę za odbitkę. Następnie tutaj wybierzesz również sposób odbioru. Jest to odbiór osobisty w Chrzanowie w naszej firmie na Krakowskiej trzydzieści trzy. Możesz również zamówić do paczkomatu z płatnością online. Możesz również zamówić przez kuriera D H L-a z płatnością online oraz za pomocą paczki w ruchu również płatnością online. Jeśli złożyłeś zamówienie w naszym sklepie internetowym, żeby nie płacić dwa razy do, za przesyłkę, możesz dołączyć do zamówienia sklepu ze sklepu internetowego. Tutaj już nam się powoli zdjęcia wgrały i widzimy zdjęcia, które nam się wgrały oraz sposób, w jaki będą kadrowane. Następnie widzimy rozmiar zdjęcia, widzimy papier, na jaki, na jakim zdjęcia będą wykonane. Jest jeszcze opcja pod tytułem biała ramka dookoła zdjęcia. Wtedy dookoła Twojego zdjęcia, które sobie zaznaczysz, będzie trzy milimetrowej grubości ramka, ewentualnie pełny kadr, czyli jeżeli zdjęcie nie będzie miało formatu docelowego dziesięć na piętnaście, będzie z białymi paskami albo w pionie, albo w poziomie. Na górze przy zleceniu można sobie zmienić parametry wszystkich zdjęć. Jeżeli standardowo mamy zdjęcia zaznaczone w papierze błyszczącym, wybierając ten przycisk, możemy sobie zmienić następujące parametry zamówionych zdjęć. Rozmiar zdjęć. Tu możemy sobie zmienić na rozmiar zdjęć. Jeżeli coś źle kliknęliśmy, czy zdecydowaliśmy się, że nasze zdjęcia powinny być większe, wybieramy sobie interesujący nas format. My chcemy zdjęcia dziesięć na piętnaście.
Rodzaj papieru. Mamy dwa rodzaje papieru, jest to błyszczący oraz jedwabisty. Jeżeli chcemy, wybieramy jedwabisty papier, wtedy zmienią nam się zdjęcia, papier w całym zamówieniu. Ilość odbitek standardowo jest jeden, natomiast tutaj możemy sobie wybrać większą liczbę. I biała ramka, czyli albo bez zmian, czyli bez, bez białej ramki, albo klikając biała ramka, wszystkie zdjęcia w zamówieniu będą miały rameczkę dookoła zdjęcia. Tutaj wybraliśmy opcję pod tytułem papier jedwabisty i tutaj będzie zmiana. Robimy zapis. Wszystkie zdjęcia w zamówieniu będą miały teraz, będą o gradacji papieru jedwabistego. Tutaj możemy sobie edytować jeszcze poszczególne zdjęcia, czyli możemy edytować format każdego jednego zamówionego zdjęcia, czyli jeżeli chcemy, żeby to zdjęcie było w innym formacie, klikamy, że chcemy, by to zdjęcie było w formacie piętnaście na dwadzieścia jeden. Jeżeli chcemy usunąć, klikniemy, klikamy usuń. Jeżeli chcemy większą liczbę odbitek, tutaj krzyżykiem albo minusem edytujemy zdjęcia. Jak zdjęcia nam się wgrają i nie, nie pokazuje nam się komunikat, że zdjęcia się wgrywają, robimy złóż zamówienie. Wybieramy sobie jeszcze stosowną, stosowną formę płatności i odbioru. Ja zrobię dołącz do zamówienia ze sklepu internetowego. Tu wypełniamy tylko swój numer telefonu. Robimy, wpisujemy maila oraz ewentualne uwagi dotyczące zamówienia. I robimy złóż zamówienie. Wyrażamy zgody, zapomniałem, i składamy zamówienie. I tak oto Twoje zamówienie jest składane w naszym laboratorium. Po, po wyliczy nam się kwota, tutaj mamy podany numer zamówienia, do zapłaty taka i taka kwota. Możemy zrobić płatność online, jeżeli jest wymagana do zamówienia, a wtedy logujemy się na stronie płatności i możemy zapłacić dowolną formą płatności.